Proszę o uwagę, pan Makłowicz Robert, powtarzam, pan Makłowicz Robert, proszony jest o podejście do
Mam dla Państwa doskonały dowód na to, że coś, co jest południowe, może być zarazem północne. Jestem bowiem na południowym wybrzeżu Morza Śródziemnego, ale z kolei dla kraju, w którym jestem, dla Tunezji, jest to jego arcypółnocny skrawek. Jestem pomiędzy dwoma przylądkami. Tam mamy przylądek Blanc, który jest najbardziej na północ wysuniętym skrawkiem Afryki. Tam z kolei przylądek Bon. Przede mną najsłynniejszy tunezyjski port, Bizerta. Bizerta to najstarsze nadal istniejące miasto w Tunezji. Założono je blisko trzy tysiące lat temu. Kogóż tu nie było. I greckie wojska Agatoklesa, i Fenicjanie, i Rzymianie, i Maurowie oraz Żydzi z Andaluzji, Turcy, w końcu muzułmańscy piraci oraz hiszpańscy Habsburgowie. Ta kosmopolityczna atmosfera widoczna jest nadal zarówno w stylu budynków, jak i w otwartości i serdeczności mieszkańców. Niektórzy twierdzą, że Bizerta to najbardziej europejskie miasto w tej części Afryki. W samym sercu Mediny, Ville Arabe, czyli arabskiego miasta, jak nazywali to miejsce Francuzi, znajduje, jak widać, niezwykle popularną kawiarnię. Sami faceci siedzą, grają w trick-tracka albo w domino i popijają głównie kawkę, wodę i herbatę. Kobiet tu nie ma, ale nie dlatego, by nie wolno im tu było być. Tunezja jest jednym z niewielu państw w świecie arabskim, które, w świecie arabskim, które stara się respektować prawa kobiet. No oczywiście nie jest to Szwecja, ale też nie Arabia Saudyjska. Merci, monsieur. Dostałem bez pytania herbatę. Mm. Potwornie słodką i smakującą miętą. Ten wywar to nie jest zwykła infuzja. Liście herbaciane gotuje się dość długo, centralnie słodzi i obecność teiny w tym napoju jest doprawdy gwarantowana.
Dlaczego pań tu nie ma? No to chyba oczywiste. Siedzą w domach i gotują kolację dla tych wszystkich darmozjadów. Wspomniałem wcześniej o Francuzach i to jest bardzo ważny temat dla opowieści o Bizercie. Otóż w dziewiętnastym wieku Tunezja została francuskim protektoratem. Gdy w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym Francuzi otworzyli kanał Sueski, rozpoczęli też właśnie w tym miejscu, w Bizercie, budowę portu, bazy marynarki wojennej. Bo miejsce ze względów strategicznych było do tego celu wprost wymarzone. Gdy Tunezja w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym zyskała niepodległość, Francuzi stąd się nie wycofali. Mimo wielu wezwań pozostali tutaj. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym doszło do starć zbrojnych, w czasie których zginęło około tysiąca Tunezyjczyków. Dopiero w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim Bizerta stała się integralną częścią Tunezji. Jesteśmy w kraju arabskim i islamskim, ale zarazem w kraju tolerancyjnym. Zatem alkohol się tutaj nie tylko pije, ale również produkuje. Przede wszystkim wino. Tradycje winiarskie w Tunezji sięgają czasów starożytnych rzymskich. Potem w dziewiętnastym wieku rozwinęli je Francuzi oraz Włosi. Dzisiaj tutejsze wina są na tyle dobre, że eksportuje się je dość masowo. Wielki winiarski potencjał. Właśnie jesteśmy w winnicy bardzo młodej, obsadzonej świeżutkim Chardonnay. Ta niewielka winiarnia nazywa się Domaine Atlas. Została założona w latach czterdziestych ubiegłego wieku przez Włochów. Dziś jest w rękach austriackich. W tych oto tankach fermentuje czerwone wino, które następnie dojrzewa w dębowych francuskich beczkach. Tutaj mamy Cabernet Sauvignon, ale również wytwarza się tu miejscowe, często endemiczne odmiany. Do Tunezji dotarła już turystyka winna. Ludzie specjalnie tu przyjeżdżają, by wprost w winiarni, wprost z beczki spróbować tutejszych trunków. Wino nalewają tu oczywiście nie tylko wprost z beczek, ale również z butelek. Za chwilę zobaczą Państwo trzy najbardziej typowe próbki dla miejscowego terroir, czyli gleby oraz klimatu. Zgodnie z logiką degustacji zaczynamy od wina białego. To jest Chardonnay. Chardonnay bardzo przyjemne w smaku, bo już wcześniej próbowałem, ale znacznie mniej owocowe i świeże w bukiecie niż te Chardonnay z Kalifornii czy też Europy. Tu jest po prostu znacznie cieplej i ta temperatura kasuje ową świeżość. To jest rosé.
Rosé, które jest wręcz obowiązkowe w miejscowym klimacie, obowiązkowe dla całego regionu Morza Śródziemnego, ponieważ wspaniale komponuje się z daniami rybnymi, z owocami morza, z miejscowym rybnym kuskusem na przykład, to tunezyjska specjalność. To rosé oparte jest, bo to kupaż, o szczep Grenache wywodzący się z Francji. Również niezwykle świeże, musi być pite bardzo, bardzo zimne. No i wino czerwone. Kupaż składający się z trzech odmian. Pierwsza, znana wszystkim, to Cabernet Sauvignon, a dwa szczepy pozostałe to miejscowe rarytasiki. Nazywają się one Mourvèdre oraz Carignan. Zarówno Mourvèdre, jak i Carignan są dość tanicznie, ładnie zbudowane, ale mają słaby potencjał starzenia. Zatem dodatek Cabernet Sauvignon powoduje, że to wino może dość długo w dębowej beczce leżeć. I jest mocne, bardzo przyjemne i doskonale spisuje się w towarzystwie pieczonej baraniny czy też jagnięciny. Dotarłem do półwyspu Bon oraz jego głównego miasta zwanego Nabeul. Zarówno Cap Bon, jak i Nabeul nie są to miejsca specjalnie często przez turystów odwiedzane. Tym lepiej dla nas, bo zobaczymy, jak wygląda prawdziwe tunezyjskie życie. To miejsce słynie z dwóch rzeczy, mianowicie z ceramiki oraz cytrusów. Przy jednej z głównych ulic mamy pomnik, który definiuje doskonale te dwie lokalne specjalité de la maison, mianowicie ceramiczny pomnik pomarańczy. Tradycje wyrobu ceramiki w Nabeul są prastare, sięgają bowiem czasów fenickich. Interes był kontynuowany przez Rzymian, ale prawdziwie rozkwitł, gdy dotarli tutaj Arabowie wygnani z Hiszpanii po rekonkwiście. Zresztą, gdy przyjrzymy się uważnie ceramice, którą tutaj w dalszym ciągu się wytwarza i porównamy ją z tą, którą robi się nadal w Hiszpanii, zwłaszcza w Andaluzji, czy też w Portugalii, dostrzeżemy wiele punktów wspólnych. No przede wszystkim kolorystyka, ale i ornamentyka. No to śmiało mogłoby być portugalskie azulejo. Najbardziej godne polecenia miejsca z ceramiką to takie, które proponują wyłącznie rzeczy na miejscu przez się wytwarzane. I właśnie jesteśmy w czymś takim. To jest równocześnie fabryka. Proszę spojrzeć, no pierwsza faza, pan Nadaje glinie pożądane formy. Ta glina jest później wypalana, a po wypaleniu ręcznie wszystko się zdobi. Tutaj panie uczą się fachu ręcznego zdobienia naczyń. I wszystkie z tych rzeczy proponowane na miejscu są całkowicie ręcznie wykonywane, ręcznie zdobione, ręcznie formowane, ręcznie malowane. Najprawdziwsza ceramika z Nabeul. Specjalnie dla Państwa zamówiłem najbardziej typowy miejscowy obiadowy zestaw. Najpierw dostałem bagietkę pokrojoną w kawałki. Bagietki tutaj zaczęli wypiekać oczywiście Francuzi. Do tego podano mi czarne, marynowane oliwki. Potem przyniesiono brik. Brik to zarazem najpopularniejsza miejscowa uliczna przekąska. Jest to rodzaj pieroga zrobionego z chrupiącego ciasta smażonego w głębokim tłuszczu. Nadzienie to najczęściej tuńczyk i obowiązkowo jajko w płynnej postaci, więc trzeba e, uważać jedząc to, by się płynna zawartość na odzież nam nie wylała. Potem baranie kiełbaski mergezy, frytki. Na szczęście są to domowe frytki, a nie pochodzące z mrożonki. E, Bardzo prosta sałatka. No i deser. Co na deser? Na deser świeżuteńka, wprost zerwana z drzewa miejscowa pomarańcza. Jak prawie w każdym arabskim mieście, tak i tu najciekawsza i najpełniejsza życia jest Medina. Medina to oczywiście nazwa własna miasta, jednego ze świętych miejsc muzułmanów, ale też nazwa każdej starej miejskiej części. W każdym starym mieście arabskim mamy fragment, który zwie się Mediną. Handlowanie to jeden z arabskich żywiołów. Tak naprawdę te kramy znikają stąd tylko w piątek po południu, bo piątek to muzułmańska niedziela. Poza tym bez przerwy coś się tutaj sprzedaje. Można to kupić prawie wszystko, ceramikę rzecz jasna również, no i jak na to miejsce przystało coś z pomarańczy. Un jus d'orange, s'il vous plaît. Świeżo wyciskany sok pomarańczowy. Szklanka kosztuje jednego dinara, czyli mniej więcej dwa złote.
Całkiem słusznie chwalą się tutejszymi pomarańczami. Przepyszne. Poprzednikiem Nabeul była założona przez Greków osada o nazwie Neapolis. Neapolis, czyli nowe miasto. Podobną nazwę, etymologią ma włoski Neapol. Niewiele po tym nowym mieście zostało, ale to, co jest, ma fundamentalne znaczenie dla historii kulinariów. Bowiem mamy tu ruiny dawnej rzymskiej fabryki sosu zwanego garum. Garum było wytwarzane z ryb, z kawałków ryb oraz rybich wnętrzności. Ten sos fermentował w takich właśnie, w tych właśnie, bo to jest miejsce oryginalne, kadziach. Rzecz opisywana przez Apicjusza, niezwykły delikates, za którym Rzymianie wprost szaleli. Dzisiaj nic podobnego się w zasadzie nie produkuje. No może tylko tajski sos rybny, którym przyprawia się na przykład wszystkie curry gotowane w mleczku kokosowym, ma podobny zapach, ale kondensacja smaku jest zupełnie inna. Garum było prawie galaretką. Zresztą jego resztki tutaj w tych kadziach się zachowały, przetrwały wieki. Myślę, że dzisiaj garum byłoby nie do zjedzenia dla współczesnego człowieka. W każdym razie gary pełne garum właśnie w tym miejscu stały. Zaprosił mnie do siebie jeden z najsłynniejszych tunezyjskich kucharzy, pan Rafik Tletli. Powiedział, że rozmowę o miejscowym jedzeniu musimy zacząć od oliwy. Bonjour, monsieur.
Hello, bonjour. Ça va, Robert?
Comment ça va? Ça va, merci.
Hello. <laughs> C'est un plaisir. Uh, so I introduce you our olive oil, Tunisian olive oil.
Well, well. Wyłącznie tunezyjska oliwa na stole.
A lot of kind of olive oil from different region and different kind of olives.
Aha. Z różnych regionów Tunezji różne odmiany oliwek, różny smak.
I say there's Shemlali, Shitwi, Shaibi, Sahli.
Aha.
This is
Shimleli, Szetli, yy, Sach.
Sahli, Shaibi.
Yy, to są nazwy miejscowych oliwnych szczepów.
This is
No nie musimy się koncentrować na nich. Yy, ważny jest smak.
this different uh, kind of olives, of, of olives.
Yes, taste. Let's of olives.
And uh, you will try now.
Yes.
Uh, you have bread if you want, and you can try the difference.
Of course.
But I show you after how to try really the olive oil,
Of course. After, maybe, maybe at the beginning.
if you want.
Pan proponuje prawdziwy sposób degustacji oliwy.
So you take, normally it's a little glass, but with, with a spoon, never mind.
Aha. Normalnie w małej szklaneczce, ale może być również...
This is one of them, and you say like this. You do like me. You take, you take one other oil.
Okej, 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 okej.
Yes.
Biorę zatem miseczkę z oliwą, biorę łyżkę.
You know? Mm? Look at the color. Look, look how nice in the sun. Very nice, isn't it?
Przepiękny kolor rzeczywiście.
Like gold. It's wonderful, really.
Like gold. This is gold. This is gold in the kitchen.
Yeah. And you put it in the mouth and like you try wine.
Aha. Aha, with, a, with, a, with an air.
Yes. Oh.
Chodzi o to, by oliwa się rozprowadziła po całej powierzchni ust.
And it burns here.
Mm.
And you have the taste in the mouth.
Very fruity, very fruity.
Yes. Very fruity, isn't it?
Which one is the most, um, more intensive in taste?
This.
Which one of this one?
Uh, I think this one. This one is more intensive, but it depends.
This one, yes.
You want like mild or hot or um, strong.
Mm-hmm. Mm-hmm. I like strong, I like strong, I like strong.
Yes, this, this is one strong, yes.
Rzeczywiście bardzo mocny owocowy smak.
Yeah. And olive oil, you can use it in salads.
Aha. Aha.
You can use it in cooking. It gives a very good taste.
Aha.
And it goes, this is the oil, olive oil is the oil which goes very much in the temperature.
Aha.
It doesn't burn.
Aha. Aha.
You know, most of the oil.
Yy, oczywiście do użycia na zimno w sałatkach, ale również do smażenia, bo ona ma bardzo wysoką temperaturę palenia się. Jeszcze spróbuję tej i pamiętajcie Państwo, po polsku to jest oliwa, a nie oliwa z oliwek, ponieważ oliwa jest zawsze z oliwek. Let...
Take, take a little bit of bread before you try the second.
Okej, okej. To change a taste.
So, yes.
Teraz trochę chleba, by mm, zredukować w ustach smak poprzedniej i jeszcze raz. Mm, much milder. Mm.
Yes.
Very nice as well.
Don't be drunk.
Pyszna, <laughs> pyszna również.
<laughs>
I to jest właśnie ten moment, kiedy możemy bezkarnie siorbać. Jesteśmy w kuchni restauracji pana Rafika. Mam przed sobą naczynie, które przypomina rzymską amforę. To się nazywa gargoulet i to jest też nazwa całego dania. Monsieur Rafik, what are you going to cook today?
I'm going to cook uh, shrimps in the jug.
To będą krewetki właśnie w tym naczyniu pieczone.
Yeah.
Voila. How to prepare it?
And I know, I tell you something, because when you say Rafika in Arabic, it's the name from a woman.
Yes. Yes.
<laughs> I know, you, you, add, you add the A.
Yes, but this is... Uh, yes.
Okay, wonderful. Uh, <clears throat> let's say we do the, the shrimps here. The shrimps is uh, nice shrimps, and uh, you put some,
Mhm. Piękne, surowe krewetki.
some salt, some pepper,
Sól, trochę pieprzu,
some garlic.
zgnieciony czosnek, garlic in olive oil, bit of olive oil.
Yes, yes, of course.
Troszeczkę zgnieciony w oliwie.
And then you have to, to add some curcuma,
I teraz przyprawy. To, co tak pięknie się tu żółci, to jest kurkuma.
some cumina.
Kmin. To jest kmin rzymski.
Cumina, yes. Just not too much, because it's strong.
Nie za dużo, bo to bardzo mocna przyprawa.
And then some paprika, sweet paprika, sweet paprika.
Sweet paprika, słodka papryka w proszku.
Okay. Then we can mix that all together.
Then. Wszystko mieszamy razem.
Kmin, sól, pieprz, słodka papryka, kurkuma, zgnieciony czosnek w oliwie.
Yes, yes, that's it. And then we mix some tomato paste,
Dodajemy teraz do tego pastę pomidorową.
tomato paste and harissa.
Of course, we are in Tunisia.
This is, harissa is a hot thing. We are in Nabeul. Nabeul is the harissa town.
Aha.
Yes, it's known because we have a lot of paprika here. And it's done from paprika, of course.
E, jesteśmy w mieście, które słynie z wyrobu harisy.
Huh?
No ten specjał tunezyjski można już u nas kupić. W zasadzie wszystkie z tych składników. Zatem
We mix all together. We don't forget, of course, some olive oil.
mieszamy to.
This is the base of our kitchen, olive oil.
Oczywiście miejscowa oliwa, this is local Tunisian olive oil, of course.
Yes, yes.
Miejscowa e, papryka. Powiedziałem, e, nie dokończyłem zdania, że te wszystkie składniki można już u nas kupić. Zatem mogą Państwo sobie coś takiego pewnie i w domu zrobić. Pomidory,
We put some tomatoes,
mhm, pokrojone w kosteczkę.
some pepperonis, not hot, no, as you want.
E, hot or sweet? Not hot.
It's enough hot when, when it's harissa there.
As I want. Harissa.
Huh?
Niespecjalnie ostra papryka, bo harissa jest wystarczająco ostro.
Some onions.
Piękna, biała, czosnkowa cebula.
Yes, cebula.
Cebula.
Yes, all. And then olives.
I oliwki, czarne oliwki pokrojone w pestek.
Olives, it's better without um, the, the inside. Huh?
Yy, oczywiście bez pestek.
Yeah. We mix all together, and the principle from this cooking is that everything will cook in its own water.
Mhm. Mhm.
The water from the vegetables, from the, from the shrimps and everything. It will cook in the jug.
Aha.
Yes.
Bardzo prosta rzecz. Chodzi o to, by to wszystko się gotowało we własnym sosie przyrodzonym. Krewetki puszczą sos, jarzyny puszczą sos i to wszystko właśnie będzie wkładane do gargulet, do tejże amfory.
We just, just a little water in it.
Tylko troszeczkę wody do środka.
A little. And what you see here is the ceramic from Nabeul. Everything is done in Nabeul. It's known, our town Nabeul is known with the ceramic.
Mm. Yes, I, I just uh, explained before about the beauty of your ceramic.
You visited? Yes, yes. Wonderful.
Oczywiście miejscowe wzory ceramiczne, które już Państwo widzieli.
So, we will fill in the jug with this product here.
Napełniamy amforę wszystkimi składnikami. Oczywiście w domowych warunkach nie muszą Państwo korzystać z naczynia w kształcie rzymskiej amfory. Byle jakie ceramiczne naczynie, które można wsadzić do piekarnika.
So, I think our uh, shrimps are ready.
Just ten minutes.
Just, just, yeah, about.
Widzą Państwo,
Because this often is very hot.
widzą Państwo, gorący piec opalany drewnem. Prawdziwa klasyka.
So,
What's now?
how do you say? Abracadabra. <laughs> Abracadabra.
No,
So,
to wygląda rzeczywiście jak coś z baśni Tysiąca i Jednej Nocy.
smell it, smell it, smell it, smell it. Wow. It's nice, isn't it?
Ale zaraz zobaczymy, jak wygląda, bo to dopiero będzie piękny widok.
Bardzo gorące. Mm.
Like gold, it's going out.
<laughs> Jak złoto.
<laughs> So, here we are.
Nie jest przepieczone.
Our shrimps are ready.
Mogę spróbować? Can I try?
Yes, you can try. Yes, of course.
Mm. Monsieur Rafik.
You like it?
Très joli.
Thank you. Thank you very much.
Genialne.
<laughs>
Genialne. Do zrobienia w Polsce bez żadnego problemu. Tylko świeże krewetki zdobyć. Mm. Formidable. Akurat trafiłem na targi rolnicze i właśnie w tym miejscu, wśród traktorów, które niespecjalnie mnie interesują, mamy panie berberyjki i pokaz e, pieczenia typowego berberyjskiego chleba, który nazywa się tabuna, a piecze się go podobną techniką jak ormiański lawasz. Proszę zobaczyć, taki rozgrzany piec, ciasto przyczepione do ścian i zaraz te placki będą gotowe do jedzenia. Très chaud. Très chaud. Bon. Ah, okej, okej. Merci. Potwornie gorący. Pięknie pachnie. Proszę zobaczyć, gruby placek z przyprawami. Pycha. Berberyjska sprawa. Dobra, dobra. Idę dalej. Jeśli nie pamiętają Państwo wiekopomnego dzieła filmowego pod tytułem Angelika wśród piratów, przypomnę, że chodziło o opowieść o muzułmańskich rozbójnikach morskich, którzy między innymi porywali ludzi i sprzedawali ich na galery. Jeśli macie znajomą imieniem Angelika w wieku lat trzydziestu albo też trochę starszą, niechybnie jej rodzice musieli właśnie Angelikę wśród piratów oglądać, bo to imię do czasu emisji tego filmu w Polsce właściwie nie występowało. I to właśnie piraci sprawili, że Nabeul przed wiekami przesunął się w głąb lądu. Kiedyś centrum miasta było bardzo blisko morza. Dziś jest o kilka kilometrów stąd. No ale piratów nie ma, więc i miasto znów zwróciło się w stronę akwenu. Zatem kończę tym optymistycznym akcentem i przy okazji jeszcze ewentualnie życzę też Państwu udanego urlopu.